Computer vision to przetwarzanie obrazu, widzenie, wizja komputerowa przez model AI polega na klasyfikacji obiektów, które znajdują się na wideo, na nagraniu. I u nas w firmie znalazła trojakie zastosowanie. Pierwszym rozwiązaniem jest anonimizacja danych, czyli problem rejestracji osób postronnych, które znajdują się wokół śmieciarki, wokół której jest nagrywany obraz. Wizerunki tych osób są automatycznie rozpoznawane i blurowane, czyli zamazywane. Kolejne modele są to dowód pracy i policzalność pracy. Model dowodu pracy polega na tym, że wykrywamy rodzaje pojemników, które są podstawiane pod śmieciarkę, fakt opróżnienia oraz liczbę pracującej załogi, a w modelu policzalności pracy wykrywamy rodzaj frakcji i ilość wrzuconych worków do śmieciarki. Jeżeli mamy systemy przykładowo RFID, to one są ślepe. Powstają nam dane, rekordy w bazie danych i my nie wiemy, czy one są prawdziwe, nieprawdziwe i to potwierdzenie daje nam właśnie rejestracja obrazu i computer vision.
Computer vision jako technologia jest w stanie wesprzeć proces i współczynniki odzysku odpadów, recyklingu. Jest to możliwe dzięki automatyzacji i segregacji odpadów na liniach sortujących. Natomiast pewnie warto pamiętać o tym, że stosować można to na wszystkich etapach pracy pojazdów użyteczności publicznej, potocznie zwanych śmieciarkami. Są one w stanie zapewnić bezpieczeństwo w pobliżu takich pojazdów, bezpieczeństwo ich pracy. Są w stanie zapewnić im raportowanie dotyczące odbieranych odpadów, czyli rozpoznawać typ worków, typ śmieci, a następnie mogą faktycznie pomagać w rozpoznawaniu poszczególnych frakcji odpadów, pomóc w ich sortowaniu. Można je też sprzężyć z systemami autonomicznymi, robotycznymi, które mogłyby na liniach segregacji zastąpić docelowo ludzi. Rozwiązanie typu computer vision można stosować w bardzo wielu obszarach i w bardzo wielu procesach. Można je mnożyć. Gospodarka odpadami jest tylko jednym z wielu. Innymi są kontrola jakości linii produkcyjnej dowolnej. Chodzi tylko i wyłącznie o to, aby na wejście systemu podać jakiś strumień wideo, a następnie odebrać strumień wideo wraz z informacjami, które potrzebujemy uzyskać z tego strumienia wideo. Czy mogą to być na przykład produkty, których brakuje na półkach. Chodzi tylko o to, aby przetworzyć ten strumień i uzyskać odpowiednią informację, której potrzebujemy, aby wesprzeć jakiś proces biznesowy.